Tematem niniejszego filmu będą zmienne obiektowe. Aby zrozumieć koncepcję zmiennych obiektowych, muszę powiedzieć kilka słów na temat tego, czym jest sam obiekt. Będzie to tylko krótki wstęp do koncepcji obiektów i obiektowości języka V B A. Całemu temu zagadnieniu poświęconych będzie bowiem cały szereg lekcji i filmów w dalszej części kursu. Na początek zwróćmy uwagę na aplikację Excel, którą widzimy po lewej stronie ekranu. I skupmy się na podstawowych widocznych elementach, które ma do dyspozycji użytkownik, a docelowo także programista V B A. Po pierwsze mamy otwarty plik, a więc skoroszyt. Skoroszyt, który po stronie kodu V B A będzie ukrywał się pod nazwą Workbook. Wewnątrz skoroszytu widzimy trzy arkusze, a więc w praktyce są to trzy obiekty widoczne po stronie kodu V B A jako worksheet. W aktywnym arkuszu, który również jest obiektem typu worksheet, widzimy komórki, które pojedynczo, a także zgrupowane stanowią również obiekty. Gdybym miał szukać definicji obiektu, to własnymi słowami określiłbym go w sposób następujący. Jest to element przestrzeni Excela charakteryzujący się unikatowymi cechami, a więc cechami wyróżniającymi go od innego typu obiektu, cechami, które pozwalają na wykonanie określonych operacji tylko z tym, a nie innym obiektem. Dla przykładu skoroszyt możemy zapisać, ale już na przykład obiektu komórkowego czy obiektu arkuszowego nie możemy zapisać. Innym przykładem niech będzie komórka, do której mogę wpisać określoną wartość, ale już do obiektu arkuszowego nie mogę wpisać określonej wartości. Wartość trafia bowiem do obiektu komórkowego znajdującego się wewnątrz danego arkusza. Trzeci przykład, arkusze posiadają swoje nazwy, a komórki nie posiadają swoich nazw. Tak więc każdy obiekt będzie charakteryzował się czymś szczególnym, co będzie go wyróżniać na tle innych obiektów. Dodam jeszcze krótko, że istotą obiektowości jest to, że obiekty najczęściej zgrupowane są w kolekcjach. Istotną rolą obiektowości będzie także hierarchia, a więc ułożenie obiektów według określonej struktury. Struktury, która określa obiekt ważniejszy, mniej ważny, a dzięki temu powstaje właściwy zapis kodu V B A. Wróćmy do koncepcji zmiennej obiektowej. Wyobraźmy sobie, że mamy zestaw nagłówków, z którymi wewnątrz kodu V B A będziemy chcieli wykonać szereg operacji, takich jak formatowanie czcionki, formatowanie wypełnienia, czy powiedzmy kopiowanie zakresu.
Mamy więc potrzebę wykonania wielu czynności z danym elementem aplikacji. Sytuacja ta idealnie pasuje do koncepcji zmiennej. W naszym wypadku obszar nagłówków przypiszę do zmiennej, a więc utworzę swego rodzaju referencję zmiennej do tego obszaru i w dalszej części kodu będę posługiwać się tą właśnie referencją. Na początek dodam nowy moduł, utworzę procedurę, a wewnątrz procedury utworzę jedną zmienną, która będzie zmienną typu obiektowego. Jeżeli nie wiemy, jak nazywa się obiekt danego typu, to możemy się posłużyć deklaracją as Object. I wyobraźmy sobie, że jesteśmy dokładnie w takiej sytuacji. W praktyce w aplikacji Excel mamy do dyspozycji w zależności od wersji i w zależności od sposobu liczenia około stu do dwustu obiektów, a łącznie z kolekcjami jest to około powiedzmy trzysta pięćdziesiąt różnego rodzaju typów obiektów. Dodając do tego przyszłe obiekty pochodzące z innych bibliotek czy z nowych wersji aplikacji, może się zdarzyć, że w danym momencie będziemy pracować w przestrzeni kilkuset obiektów. Oczywiście nigdy nie będziesz musiał ich znać, ale z pewnością nieraz braknie Ci wiedzy na temat tego, jakiego typu jest dany obiekt. Wracając do naszego kodu, przypiszę do zmiennej obiektowej referencję do zakresu range. Wykorzystuję do tego celu instrukcję set, która jest w tym wypadku kluczowa. Dzięki niej następuje przypisanie do zmiennej określonego obiektu. Instrukcja set jest więc wykorzystywana tylko w pracy ze zmiennymi obiektowymi. Mając utworzony w ten sposób obiekt oraz jego referencję, spróbuję wykonać przypisanie i zmianę właściwości tego obiektu. Zwróć uwagę, że edycja odbywa się bez systemu IntelliSense, a więc po kropce nie pokazuje się żadna lista, która pozwalałaby na szybką i sprawną edycję. Deklarując naszą zmienną jako typ obiektowy, wskazałem kompilatorowi, że nagłówek będzie jakimś obiektem, jakiegoś typu nie do końca zdefiniowanego. W tej sytuacji kompilator nie jest w stanie dostarczyć odpowiedniego zestawu podpowiedzi, bo nie wie, z jakim typem obiektu w rzeczywistości pracuje. Mogę jednak pomóc sobie w tej sytuacji w sposób następujący. Wrócę do definicji mojej zmiennej i zamiast definicji typu object dokonam zamiany na właściwy typ, a więc typ range. Warto pamiętać, że referencja do wszelkiego rodzaju struktur komórkowych, do pojedynczych lub wielu komórek zawsze dotyczy obiektu typu range.
Mając właściwą definicję zmiennej i jej typu, dodam jeszcze dwie instrukcje wewnątrz procedury. Zwróć uwagę na działanie systemu IntelliSense. Po naciśnięciu kropki automatycznie wyświetlana jest lista z dostępnymi w danym momencie instrukcjami, metodami oraz właściwościami. Dopiszę więc instrukcje, które zmieniają kolor fontu w naszych nagłówkach oraz dodatkowo skopiuję obszar nagłówków o dziesięć wierszy w dół. Następnie wykonuję procedurę i jak widzisz, po stronie Excela uzyskaliśmy oczekiwany rezultat. To był jeden z przykładów pracy ze zmiennymi obiektowymi. Chciałbym jeszcze zaprezentować drugi przykład. Będzie to sytuacja, z którą będziemy spotykać się bardzo często. Wyobraź sobie makro, w którym będziemy mieć następujące kroki do wykonania. Wyobraź sobie procedurę, w której będziemy mieć do wykonania następujące kroki i operacje. Do jednego z arkuszy będziemy pobierać dane. Do kolejnego z arkuszy będziemy przenosić te dane i wykonywać określone analizy. W ostatnim arkuszu natomiast utworzymy wykres na bazie danych z arkusza analizy. Trudność, z którą możesz się spotkać, polega na tym, aby w pełni zapanować nad tym, który arkusz jest który przez cały proces działania makra. I tu również pomocne okazuje się zastosowanie zmiennej obiektowej. Na początek zadeklaruję więc trzy zmienne obiektowe. Będą to zmienne typu arkuszowego, a więc typu worksheet, a następnie przypiszę do tych zmiennych nowo utworzone arkusze. To, co znajduje się po prawej stronie, to polecenie utwórz nowy arkusz. W praktyce w każdej z linii, która zaczyna się od instrukcji set, następuje utworzenie nowego arkusza oraz przypisanie go do określonej zmiennej obiektowej. Dodam jeszcze kilka prostych linii, aby zaprezentować w tym przykładzie, jak cały mechanizm mógłby działać. W pierwszym arkuszu, a więc w arkuszu dane, dodam stałą wartość w kilku komórkach. Następnie skopiuję ten sam zakres oraz wkleję wynik kopiowania do dwóch kolejnych arkuszy, a więc arkusza S H analizy oraz arkusza S H wykres. W trzech ostatnich liniach tej procedury dodam jeszcze instrukcje zmieniające nazwy nowo utworzonych arkuszy. Następnie wykonam tą procedurę. W naszym kodzie mamy więc cały szereg instrukcji. Instrukcje tworzące zmienne obiektowe, przypisujące określone obiekty do tych zmiennych, a następnie wykonuję cały szereg operacji właśnie w referencji do poszczególnych nowo utworzonych arkuszy.